Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, sięgnę wam kolejny odcinek z Beat Star i moi drodzy, lecimy dalej z maratonem Beat Star i dzisiaj będziemy sobie grali nową nutę, będzie to nuta, moi drodzy, High Day, zaraz sobie ją oczywiście wybierzemy. Tutaj jak widzicie mam nowy rekord na Clash of Clans, 61 tysięcy prawie, chociaż ani razu jeszcze nie doszedłem do końca bez <laughs> używania gemów, więc nadal jeszcze próbuję tego Clasha przechodzić. Tutaj za bardzo się szczerze mówiąc nie zmieniło, ale dobra, wybierzmy już sobie tutaj tego High Day'a, zagrajmy go oczywiście, jeżeli chcecie więcej Beat Star. Kolejny odcinek, nie wiem kiedy będzie, teraz było troszkę więcej tego Beat Stara, ponieważ te nowe, można <laughs> powiedzieć, nuty Supercella testowaliśmy właśnie z każdej tej gry, już zrobiliśmy wszystkie, zaraz zrobimy wszystkie, bo jeszcze High Day nam został. A później, moi drodzy, będę nagrywał jakieś różne odcinki z Beat Star, jak będę miał jakiś fajny pomysł, więc możecie też pisać w komentarzach. A jeżeli chcecie więcej Beat Star, łapa w górę, sub na kanale, kto jeszcze tego nie robi i lecimy. Pierwsze tutaj spróbowanie nuty High Day. Oczywiście gram na iPadzie, więc będzie ciężej. Uwaga, let's go! Nie no, to <laughs> będzie jak nuta dla dzieci, naprawdę. Aha. Oj, oj. Tam się chyba coś <laughs> zagapiłem, że mi nie pykło. Ale to jest hard, naprawdę? Ajajajajajajaj, dlaczego? Dajmy gemy, dajmy gemy, nie chcę mi się tego przechodzić jeszcze raz, bo ta nuta jest jakaś nudna. Nie, no swipenąłem! No, twoja babcia. Nie mam gemów, no nie wierzę w to. To była pewnie ostatnia rzecz. To jest jakaś nuta dla dzieci, no to High Day mnie usypia, przez to mi tak słabo poszło, chociaż... No dobra, jak na nutę hard za pierwszym razem 3 gwiazdki jest spoko, tym bardziej, że gram na tablecie. Ale może się przełączymy zaraz na telefon, zobaczymy, chociaż no ta jest jakaś w miarę taka luźna jak na tablet, szczerze mówiąc.
Tylko jakaś nudna ta nuta fest. Początek jest taki wolny, jeszcze chyba wolniejszy niż na zwykłych. Aha, PogChamp, widzowie. To jest chyba najprostsza nuta z wszystkich Supercella, serio. Myślałem, że Clash Royale jest łatwe, ale to jest zbyt proste. Znaczy, no dobra. Są momenty, gdzie jest skomplikowane, ale jest i tak fest łatwa. Nie no! Nie uwierzę w to, dobra, czekajcie. Robię dymy teraz fest, dawać mi to jeszcze raz. No to jest wkurzające takie, że ja mam ten tablet. Kończmy to, please. Dobra, dziękuję bardzo, 56 tysięcy punktów. Let's go, widzowie, chyba jeden z lepszych wyników o hard, czy nie? 4 gwiazdki są. No jak na tablet jeden z lepszych wyników. Jak na tablet jeden z lepszych wyników 100%. Bo to jest nuta hard, a nie extreme. Ale dobra, moi drodzy, myślę, że tak, przelogujemy się na telefon. Jeszcze raz przetestujemy sobie tego Hay Day'a, a później jedna bądź dwie próby na extreme trybie Clash of Clans, bo to jest bardzo trudne, więc chwilę się przeloguję i lecimy dalej. Dobra, więc mamy telefon, lecimy, spróbujemy sobie tego Hay Day'a przejść na telefonie. Okej, startujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest fest powolne na początku. Boję się jedynie tych takich bardzo małych przycisków na telefonie. Na razie luźno w miarę.
Prosto, prosto, widzowie. No co? Kliknąłem to, jaki scam! Dobra, nie gram tej nuty, mnie skamuje. Kliknąłem to, jakby była kamerka na moje ręce, to byście widzieli, że to kliknąłem. Przecież bym nawet nie przeoczył tego, to jest ogromne. Jaki scam, dobra, nie gram tego Hajdaya nigdy więcej. Jakaś pioseneczka dla dzieci, no dobra, nie, masakra, nie gramy <laughs> tego już nigdy. Nie gram tego już nigdy. Proszę mi tego nigdy nie puszczać. Testujemy jeszcze, no nie Hajdaya, tylko Clash of Clans, najtrudniejszy, jaki tylko się da dźwięk w tej grze. Lecimy. No co? Nie wierzę w to. Ej, ekran się zepsuł, no bez kitu. No i tak już nie będę miał chyba rekordu, bo jeden rekord miałem taki piękny, że praktycznie do tego momentu, gdzie nie przechodziłem, leciałem na razy 5. No ja nie mogę, <laughs> nie, no jak ta gra mnie skamuje. Ten telefon jest jakiś nienormalny, dobra, nie wierzę w to. Telefon i gra mnie skamuje naraz. Ostatni raz ja chcę to przejść. Jaki shit w ogóle. Normalnie mnie telefon razem z grą skamują. Dobra, nie, ja chcę tutaj rekord zrobić, bo ja tu zrobiłem 60 tysięcy i ja chcę pokazać widzom, jak to się robi.
Zaraz będzie najgorszy moment. Tylko raz go przeszedłem. Ale on jest po trzech takich strzałkach. Teraz. Jest ten najgorszy. No nie wiesz, no to jest tak trudne. Te dwa małe jakieś gówna z boku, dwie strzałki do góry, dwie strzałki w dół i potem już idzie luźno. Raz tylko przeszedłem to, gdzie teraz się zatrzymałem, czyli dwie strzałki w górę, dwie strzałki w dół. To jest bardzo, bardzo trudne, ale jak się to przejdzie i się to opanuje, to już wtedy jest w miarę łatwo. 50 tysięcy, no mogło być lepiej, mogło być lepiej, bo rekord miałem właśnie te... Troszeczkę dalej zaszedłem i miałem te 60 tysięcy i też na pewno miałem lepsze kombosy niż w dzisiejszych grach, ale cóż, myślę, że i tak odcinek spoko, przetestowaliśmy sobie już wszystkie piosenki Supercella, Clash of Clans, Hay Day, Clash Royale i Brawl Stars jest tutaj jeszcze, więc no w miarę spoko. W następnym odcinku może będziemy sobie po prostu próbowali jakąś z piosenek dać na platynę, bo jak widzicie, znaczy na platynę, na diamenta, bo mam kilka piosenek na gold, ale nie mam żadnej na platyny, więc zobaczymy. Na pewno kolejny odcinek już nie będzie z Beatstara, bo pewnie was trochę tym znudziłem, ale chciałem już wszystko dopiąć razem, wszystkie piosenki Supercella, więc kolejny odcinek pewnie z jakiejś innej giereczki. Tak czy jak dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!